Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Holograficzny wszechświat i nasza duchowa ewolucja. Na początku była myśl. Myśl ja jestem materializuje się rzeczywistość na tej planecie jako wibrujące światło hologram sprowadzane przez częstotliwość elektryczną, wibrację i dźwięk. Zatem to, co widzimy lub myślimy jako o stałej rzeczywistości, jest hologramem stworzonym przez myśl, światło i dźwięk. Wszystko w tym materialnym świecie jest tutaj, ponieważ nasza wyższa częstotliwość światła jaźni powołała je do istnienia. Każda częstotliwość wypowiadanej myśli lub słowa jest zakodowana, aby zmaterializować się w widzialnej sferze. Zatem projekcja holograficzna jest jedynie przedłużeniem lub ekspresją Twojej wyższej jaźni wibracyjnej na wolniejszej lub gęstszej wibracji. Jest jednak zakodowany na manifestację tylko przez pewien okres w tym, co nazywamy czasem, i w tym czasie musi albo stracić, albo przyspieszyć swoją wibrację. Martwe sygnały, śmierć. To, co nazywamy śmiercią, to twoje wyższe ja kończące sygnał, który tworzy hologram 3D, a to, co dzieje się w tym czasie, można porównać do wyłączenia telewizora. Programy, które oglądałeś, nadal grają, nadal jesteś sobą, kontynuujesz inne rzeczy, ale sygnał z pilota został przerwany i połączenie zostało chwilowo utracone. Kiedy coś w widzialnym wymiarze stworzenia, czy to człowiek, zwierzę, roślina czy skała, wydaje się niszczeć lub przestaje być widoczne, dzieje się tak dlatego, że nie otrzymuje już polecenia z wyższej częstotliwości, aby było widoczne. Coś przerwało odwieczny dźwięk jego częstotliwości życia i nie może być już wyświetlane jako hologram na planie fizycznym. Dla innych, wciąż w tej sferze, jesteśmy niewidzialni, ale rzeczywistość naszej substancji nadal istnieje, jak zawsze, w wyższej sferze. Nie jesteśmy sami. Chociaż czasami może się tak wydawać, nie jesteśmy sami. Daleko stąd. W rzeczywistości jesteśmy jednym z wszystkiego, co jest. Jesteśmy zbiorową świadomością wszystkiego, co zostało stworzone. Nasze cząstki natychmiast komunikują się ze sobą niezależnie od odległości. Niezależnie od tego, czy dzieli nas 10 stóp czy 10 miliardów mil, w jakiś sposób każda cząstka zawsze zdaje się wiedzieć, co robi druga.
Wszystkie informacje posiada całość i chociaż myślimy, że jesteśmy oddzieleni od tej całości, nie jesteśmy. Oddzielenie jest iluzją tej całości lub wszystko, co jest, tego nie można oddzielić. Wszystkie rzeczy we wszechświecie są ze sobą nieskończenie połączone. Cała natura jest ostatecznie spójną siecią. Na swoim głębszym poziomie rzeczywistość sama w sobie jest rodzajem superhologramu, w którym przeszłość, teraźniejszość i przyszłość istnieją jednocześnie. Musi być postrzegana jako rodzaj kosmicznego magazynu wszystko, co jest. Według Karla Pribrama, neurofizjologa ze Stanforda, mózg jest częścią hologramu i właśnie z tego powodu może przechowywać tak wiele wspomnień na tak małym obszarze. Wyjaśnia, że wspomnienia są zakodowane we wzorcach impulsów nerwowych, które przecinają cały mózg w taki sam sposób, jak wzorce światła laserowego interferencja przecina cały obszar filmu zawierającego obraz holograficzny. Nasza niesamowita zdolność do szybkiego odzyskiwania wszelkich potrzebnych nam informacji z ogromnego magazynu naszych wspomnień staje się bardziej zrozumiała, jeśli mózg działa zgodnie z zasadami holograficznymi. Jedną z najbardziej niesamowitych rzeczy w ludzkim procesie myślenia jest to, że każda informacja wydaje się natychmiastowo skorelowana z każdą inną informacją. Kolejna cecha nieodłączna dla hologramu. Jeśli wszystko, co wiemy, jest hologramem, to co staje się rzeczywistością? Stałość naszego świata jest tylko drugorzędną rzeczywistością złożoną z holograficznego rozmycia częstotliwości. Nasz holograficzny mózg wybiera niektóre częstotliwości z tego rozmycia i matematycznie przekształca je w percepcję zmysłową, którą mylimy z naszą rzeczywistością. Keith Floyd, psycholog, stwierdza, jeśli rzeczywistość jest niczym innym jak iluzją holograficzną, to mózg fizyczny nie wytwarza świadomości. Raczej to świadomość tworzy wygląd mózgu, a także ciała i wszystkiego innego wokół nas, co interpretujemy jako fizyczne. Pribram dalej stwierdza, nawet zdarzenia losowe byłyby zatem oparte na zasadach holograficznych, a zatem zdeterminowane. Rozumiejąc tę zasadę, synchroniczność ma sens, a wszystko w rzeczywistości byłoby po prostu metaforą. Aby w pełni zrozumieć rzeczywistość holograficzną, musimy przejść od racjonalizacji zachodniej do filozofii wschodniej. Nasza rzeczywistość opiera się na tym, jak postrzegamy coś, co jest oparte na wrażeniach.
Wschód nazywa te wrażenia sanskara, co jest terminem sanskryckim. Sanskary rodzą się z nagromadzonych przeszłych doświadczeń, zarówno poprzednich, jak i obecnych wcieleń. Meher Baba wierzy, że najlepiej je rozumieć jako wehikuły lub sposoby doświadczania. Chociaż służą one tworzeniu mostu do Twojej świadomości, aby osiągnąć pełną świadomość i stać się świadomym swojego prawdziwego ja i tego, jak pasujesz do jedności wszystkich, sanskary muszą zostać wy. To jest cel duszy, uwolnienie się od tych sanskar poprzez wstrząsy, wywołane postępującymi doświadczeniami życiowymi w wielu żywotach, tym samym ostatecznie odsłaniając i ujawniając prawdziwą naturę rzeczywistości i prawdziwą tożsamość samo autentycznej inicjacji. Matryca. W tej sferze zakodowanej matrycy istnieją również inne wyrafinowane formy życia, w tym wrogie istoty, które mają zdolność przekraczania przestrzeni i liniowego czasu, czytania myśli, manipulowania emocjami, laleczkowania nieświadomych osób i projekcji siebie w i poza rzeczywistość. Te inteligentne, ale niższe wibracyjne negatywne istoty wymagają emocjonalnej, eterycznej, witalnej energii, aby utrzymać się i wykorzystać ludzkość jako główne źródło pożywienia. Ważną rzeczą do zrozumienia jest to, że te istoty mogą jedynie żywić się energiami, które rezonują z nimi. W ten sposób próbują zrzucić wibracje ludzi poprzez wywoływanie negatywnych emocji, psychologicznego cierpienia i wypaczonych energii seksualnych. Tłumienie świadomości. Żyjąc w tym iluzorycznym świecie 3D, te stworzenia postrzegają cię jako źródło pożywienia i dokładają wszelkich starań, aby tłumić wszelkie destabilizujące czynniki, które zagrażają ich dostawom. Każdy, kto rozpoczyna proces przebudzenia i odzyskania osobistej mocy i wolności, jest natychmiast atakowany. To kierowanie ma na celu uśpić cię z powrotem, uczynić cię bezsilnym lub sprawić, że stracisz wiarę w kontynuowanie swojej ścieżki. Kiedy masz impuls do osobistej wolności, oczekuj, że równy i przeciwny impuls zostanie wprawiony w ruch, przyciągając do ciebie różne negatywne, synchroniczne wydarzenia i osoby, które obniżą twoją wibrację i zrównoważą twój impuls do autentycznej wolności. Należą do nich sytuacje, które mają na celu wywołanie strachu, roztargnienia, cierpienia, wątpliwości, depresji, oddawania się niższym impulsom, samolubne zachowanie.
Czasami to zjawisko wynika naturalnie z prawa bezwładności. Innym razem jest aktywne wzmacnianie tego przeciwimpulsu przez te negatywne hiperwymiarowe siły, aby rozbroić zagrożenie, zanim zdobędziesz władzę. Inne metody, których używają te negatywne istoty, obejmują sabotowanie i rozpraszanie docelowej osoby za pośrednictwem otaczających ją ludzi, którzy są otwarci na bezpośrednią manipulację. Każdy, kto nie jest w pełni świadomy w chwili obecnej, może być marionetką tak długo, jak długo jego uwaga jest skierowana gdzie indziej. Utrata uwagi wystarczy, aby podświadomie wszczepione impulsy zaowocowały słowami lub czynami godnymi pożałowania. Większość ludzi na tym świecie nie przywiązuje wag do świadomości czy uważności, ale zamiast tego żyje w półświadomym stanie snu, który sprawia, że są bardzo podatni na bycie pionkami negatywnych bytów Matrix Control System. Niektórzy rodzą się z niewystarczającymi poziomami zindywidualizowanej świadomości, aby kiedykolwiek doświadczyć świadomego momentu, i to oni tworzą podstawową klasę agentów Matrixa. Reszta działa jako agenci tylko przez część czasu, kiedy nie obserwujemy siebie. Ze względu na dużą liczbę śpiących osób w populacji, system kontroli matrycy nie ma problemu ze znalezieniem figur szachowych, które można manewrować na miejscu wokół docelowej osoby. Na zakończenie. Chociaż możemy nie być źródłem niesprawiedliwości wobec nas, jesteśmy jej przyczyną. Matryca, nawet ze swoim poziomem nierównowagi i korupcji, jest jednak programem uczenia się. I chociaż drapieżnikowi dano wolność, by nas zaatakować, my też mamy wybór, czy go zaakceptować i poddać się mu, czy nie. System kontroli matrycy może kontrolować tylko poprzez elementy w każdym z nas, które odpowiadają ich niższej wibracyjnej naturze. Te negatywne ataki można zamienić w pozytywne. Służą również do identyfikacji Twoich własnych słabości, zapewniając w ten sposób skupienie się na tym, gdzie zrobić kolejny krok na ścieżce duchowego przebudzenia. Z miłością i światłem. Dziękuję za wysłuchanie.